Elo dwa kropka zero, to znowu ja, Filneq Star-Craft i witam was w kolejnym odcinku naszej serii Minecraft jeden czternaście. Tak, słuchajcie, widziałem, że, widziałem, że, po, że, po, że pod poprzednim filmem były cztery łapki w górę, czyli widzę, że się wam, że ta nowa seria wam się fajnie przyjęła, dlatego postanow-, dlatego tutaj macie nowy odcinek. Nagrywam go specjalnie wcześniej dla was. No i w dzisiejszym odcinku, widzowie, będziemy się ogarniać, no bo, no wiecie, trzeba... Więc trzeba ogarnąć węgiel, tak. Jesteś w takiej naszej niehobbickiej norze, no bo wiecie, hobbit to miał elegancko. Jak się ktoś pyta, czemu daję tyle takie nawiązania do hobbita, to po prostu mam to teraz jako lekturę szkolną. Więc wiecie. Ale dobra, nieważne, w dzisiejszym odcinku ogarniemy węgiel, ale nie będziemy kopać, bo to jest nudne. My, widzowie... O, dziękuję. No tak, teraz patyki wypadają z tych drzew jako gałęzie. Po prostu zrobimy węgiel drzewny. Tak, dokładnie, widzowie. Wie, więc tak, może to będziemy przepalać kilofem, ale wiecie co, trochę mi szkoda tego, tego zwykłego drewna, więc może wykorzystamy do tego drewno, którego ja nienawidzę, czyli brzozowe. No bo to jest ohydne. No bo nie no, no osobi-, oczywiście lubię brzozy, żyję w realności, ale w Minecrafcie wiecie, e, no jakby ma taki brzydki kolor, jak się to przerobi na deski i te inne rzeczy, więc myślę, że brzozy sobie wykorzystamy, bo nie ma sensu tracić na pożytecznym drewnianym. Pewnie i w ogóle patrz na te góry lodowe, wyglądają zarąbiście, nieprawdaż? I żółwik, siema, a a propos, a nie, nie propos, tak w ogóle. Chciałbym, czekajcie, zbiorę, hop, ha, parkour master, auć. Chciałbym pozdrowić tego, który mi dał. Chciałem cię pozdrowić, Michlu, za to, że mi przywróciłeś czterdziestego suba, tak, nie wiem, o co chodzi z tymi subami, ale mam nadzieję, że tamten był już ostatni, więc pozdrawiam cię, dzięki za suba, a teraz już przechodzimy. Jednak, zanim może będziemy przepalać na węgiel, upieczemy sobie mięsko, no bo dziś odcinek jest taki do ogarnięcia tego, co tu jest. Myślę, że w następnym będziemy naszą tą, musimy zrobić tą naszą tą norkę tak już bardziej ładniejszą. Bo wiecie, to ma być oczywiście e, prowizoryczna baza, ale ta baza potrzebuje trochę miłości, nieprawdaż? Okej. Da się tym przepalić? Nie, tym kwiatkiem nie da się przepalić. No to patykami. Dobra. Przepalimy sobie zatem na węgiel drzewny. Ale szybko to schodzi, widzę. Strasznie szybko. Ale mamy. E, dobra, czekajcie, nie no dobra. Niech się przepali. Jeszcze jedno. Nie no, no. Okej, drzwiami będziemy przepalać. Bo po co nam niby one? Ale strasznie to szybko schodzi. Oj, przepraszam też za ściny w poprzednim odcinku, ale no to nic nie poradzę. Dobra, tak będziemy to robić. Nie żałujmy przecież tego drewna, mamy tutaj cały las. Dobra, żeby się wszystko przepaliło. Na węgiel drzewny i będziemy mieli... Dobra, przepalaj się. Dobra. I zrobimy sobie pochodnie. Okej, mamy. My to zatem robimy pochodnie. Co tak? A, noc nadchodzi, dobra, zatem pochodnie, żeby się żadne potwory tutaj nie zrespiły i idziemy spać. I będziemy mieli w naszej norce już spawn. Mieli, więc fajnie. Nic nie wyszło. Nic nie wyszło. No i fajnie, widzowie, jest rano. No żółwiki i sobie pływają. Nie no, widzowie, jest dobrze. Chciałbym się kiedyś wybrać do tych gór lodowych. Może by zrobić tam coś. Nie wiem, piszcie w komentarzach. Więc tak, mamy, no to może teraz zrobimy sobie... Czekajcie, tą pochodnię może sobie przestawimy tak na łóżko. Bo nie, damy ją tutaj. Tutaj. Chciałbym zrobić sobie skrzynkę, żeby wszystko sobie ładnie posegregować. Zróbmy podwójną. Dobra. Pyk, pyk. A no tak, na shifcie tak nie zadziała.
Tem, o, mamy zatem podwójną skrzynkę. Zbiera się. No i wrzucić nam niepotrzebne rzeczy. Okej, zatem te tutaj myślę, ten tegi pójdą do skrzynki. Nasionko może zostawimy, bo też planuję zrobić farmę. Patyki, mięsko też, drewno na razie też. Um, ziemię tak samo. Trzcina cukrowa. Dobra. Węgiel też. Albo nie. Dobra. Okej, widzowie. Myślę, że mamy, jak mówiłem, drzew pod dostatkiem, więc teraz sobie przepalimy żelazo. Dobra. Tutaj już widzę, że o wiele mniej schodzi na tego, więc dajmy sobie całe od razu. Co nam tam? Dołoży się. Dobra, mamy sztabkę i pierwszy level. Super. Może jednak weźmiemy trochę patyków, drewna i sadzonek, żeby móc czym przepalać. Dobra, tutaj ekspleci. No, no, kolejne. I niech się przepalą te wszystkie ta, te, te wszystkie rudy na sztabki i będziemy robić, myślę, miecz, kilof i zrobimy zbroję z tego, co nam starczy. Okej, już mamy pięć, więc możemy sobie zrobić na luzie kilof i miecz. Ciekawe, czy w tym odcinku wbijemy drugi level. Byłoby fajnie, ale tam, co tam level? Ważne, żeby seria, żeby się fajnie grało w serii. Okej, dołóżmy węgiel od razu. Osiem. Dobra, jeszcze trochę zostało. No, myślę, że w takim razie nie będziemy brać kłopotów. Dobra, czekajcie. Może jeszcze sobie przy okazji przepalimy całe mięsko. Dobra, dziesięć. Jeszcze cztery. No już mamy drugi level, więc bardzo fajnie. Dobra.
Teraz jeszcze. No i będziemy mieli wszystkie sztabki. No i zrobimy fajne i te, myślę. Ostatnia. Dobra, przepal się, Rudo, przepal. I... Dobra, dobra, miecka już nie musimy. Zrobimy to później, na razie robimy sobie tak. Nie. Miecz. Okej, zamiast tych kamiennych narzędzi. Robimy kilof. Okej, i teraz zbroja. Idealnie nam w takim, w takim razie nam fajnie starczy na napierśnik. O, nawet tak bardziej kanciasto tutaj już wygląda. Ten... O, pyk, proszę, tutaj żelazny pilnej. Zasłania mi moje F już, no ale nic nie szkodzi. Więc widzowie, jesteśmy gotowi, by się z kimś lać. Odłóżmy sobie żelazo, bo żelazo jest ważne. Jest ważne. I teraz sobie przepalimy, myślę, nasze mięsko. Ok, więc dziś jest taki luźniejszy odcinek, taki bardziej, żeby się mniej więcej ogarnąć. Robimy też farmę jeszcze i myślę, że nie będzie już sensu co przedłużać. No i ewentualnie, wiecie, jeszcze trochę więcej tego węgla drzewnego. Dobra, trzy i cztery. Mamy zatem mięsko. Proszę bardzo. No i teraz, widzowie, myślę, że zajmiemy się już zrobieniem farmy. Tak. Farmę może zrobimy sobie gdzieś tutaj. Tylko skopmy może tą trawę. Okej. Dobra, dziesięć dirta. I teraz potrzebujemy trawy. Niewiele jej jest. No ale coś u góry w ogóle. I nic. Tylko żeby się za bardzo nie oddalać od naszego domku. O, dobra. Tu na pewno będzie nasionko jakieś. Dalej, niszcz się.
O, mówiłem. Czy jak spamuję? Wydaje mi się, że jak spamuję, to szybciej. Chyba tak, dobra. Yy, yy. Dobra, tyle. Siedem nasionek. Niech będzie, wracamy się do domu. Znaczy do naszej nory. To nie jest nawet dom. Po co? A no tak. Zastanawiam się już, po co ja tu wróciłem. No oczywiście, żeby zrobić motykę. Potem chodź, koblu. No i tak, motyka elegancko. Więc tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. Widzowie, zatem mamy tutaj zasadzoną naszą pierwszą pszenicę w tej serii. Nie no, widzowie. Kozacki. Ogrodowe są kozackie. Wiem, że o tym ciągle mówię, ale po prostu nie mogę się aż powstrzymać. Więc tak. Myślę, że teraz sobie pokopiemy. Właśnie, a co ja gadam? Jakie pokopiemy? Filnek, ogarnij się, chłopie. Bierzemy trochę drewna na węgiel drzewny. Nie, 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 nie. Spokojnie, Filnek, nie przerabiaj tego. Dobra. Teraz piecyk. Dobra, wykorzystajmy już ten węgiel. Dziwne, że, że ostatnio się tak słabo przepalało, a teraz tak chyba... A, chyba rozumiem. Węgiel drzewny pewnie jako jest bardziej warty niż jakiś kilof czy patyki, to daje nam więcej do przepalania. Chyba o to chodzi, widzowie. Nie jestem pewien, ale raczej o to wydaje mi się. Czyli będziemy mieli jeszcze dodatkowe sześć drewna i jak wbijemy, my myślę już dwadzieścia minut, to zakończymy ten odcinek. Dokładnie.
Dobra, dawaj. Dawaj węgiel. Nie daj się. Dawaj. Dobra. Jest węgiel. Węgiel jest. Bardzo dobrze. Czekajcie, posegregujmy. Dobra. O, noc. Prześpijmy się. Nam na szczęście tutaj nie grożą żadne moby. Mamy w końcu, w końcu schronienie. A pamiętajcie, jeśli jest, jeśli nawet w prawdziwym życiu, gdybyście byli na survivalu, to nie wa-, przecież nie musicie robić jakiegoś prestiżu. I nadchodzi noc, to nie, ale głównie w Minecrafcie. Ale no w prawdziwym życiu w sumie też, że jak je, musicie, jesteście sami gdzieś w dziczy i musicie przecież to pamiętać schronienie, przecież to nie musi być prestiżowy jakiś dom, nie? Ważne, żeby było gdzie się przekimać i uniknąć pożarcia przez zwierząt, czy w Minecrafcie zabicia przez moby. O, a w ogóle, dzisiaj, teraz w Minecrafcie tak się niżej kuca, zauważyliście, że możemy tego przechodzić przez te, przez pół, że jak dacie tutaj półpłytkę, to będziemy mogli sobie przejść. Jak dacie tutaj półpłytkę i zostawicie miejsce, to będziemy mogli sobie tak przejść. Ale dobra, nieważne. Patyki? No, patyki strasznie. Dobra, mam węgiel. Niech to się zatem nam przepali. Albo dobra, widzowie, myślę, że nie ma co przedłużać odcinka. Po ostatniej chwili, no. Po prostu. Mamy dziesięć węgla drzewnego. Mamy żelazne narzędzia, mamy żelazny napierśnik. Mamy skrzynkę, mamy nasze prowizoryczne schronienie, widzowie. Mamy także, dobra, może jeszcze lukniemy na farmę. Wow, ile tego wypadło. No, niech rośnie.
Posadzonki. Myślę, że w następnym odcinku już wyrośnie wszystko. Teraz w takim razie odłóżmy sobie itemy z dzisiejszego odcinka. Tutaj proszę bardzo. Wszystko ładnie posegregujmy, żeby wszystko miało swoje miejsce. I z takim tutaj ekwipunkiem możemy, myślę, skończyć, więc ja na tym będę kończyć ten odcinek. Jeżeli odcinek ten wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, tak! Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Się z wami żegnam. Do zobaczenia jutro. Cześć!